Na pustynię. Z Karlen?
Zaczekaj, ja cię skądś znam.
Prawie wszyscy mnie tu znają.
Nie byłeś aby paladynem? Jestem pewien, że walczyłeś przeciwko orkom. Widać to po tobie.
No cóż, jestem doświadczonym wojownikiem.
Domyślam się. Mnie też trochę znają w okolicy. Chyba mógłbym cię nauczyć paru rzeczy. Gdybym tylko wciąż potrafił się posługiwać magią runiczną. Bez niej jestem tylko cieniem tego, czym byłem kiedyś.
Co tu robisz?
Czekam
Na co?
na okazję, żeby skorzystać ze swoich umiejętności bojowych. Wciąż mam do wyrównania stare porachunki.
Co zamierzasz zrobić?
W czasie wojny miałem towarzysza. Nazywał się Kurt. Był paladynem, jak ja. Ramię w ramię walczyliśmy za króla. Ale kiedy przegraliśmy wojnę, Kurtowi zupełnie odbiło. Zaczął okradać i zabijać bezbronnych wieśniaków. Stał się zupełnie inną osobą.
Gdzie jest teraz Kurt?
Zadaje się z najgorszymi opryszkami w krainach centralnych. On i jego banda grasują przy przejściu do Varantu. Atakują każdego, kto próbuje ją przekroczyć.
Co zrobisz z Kurtem?
Poprzysiągłem sobie, że go powstrzymam. Muszę go zabić, zanim narobi dalszych szkód. Trzeba tylko jakoś się do niego dostać.
Razem możemy pokonać Kurta.
Widzisz? To jest właśnie okazja, na którą czekałem. Wyciągnij broń i podążaj za mną. To będzie ciężka bitwa.
Paladyni należą już do przeszłości.
Tak, to bardzo smutna historia. Kiedy magia runiczna opuściła ten świat, orkowie spadli na nas niczym lawina. Byliśmy tak zagubieni, że część z nas po prostu uciekła. Włączając w to mnie, to pewnie tylko dlatego uszedłem z życiem.
Co wiesz o ognistych pucharach?
Niewiele. Tylko tyle, że szukają ich magowie ognia. Wydaje mi się, że jeden należał kiedyś do Kurta, ale mogę się mylić.
Rozumiem. Dlaczego Kurt tak się zmienił?
Po prostu nie potrafił się pogodzić z naszą porażką. Próbowałem przemówić mu do rozsądku, ale w końcu zwrócił się przeciwko mnie.
Buntownicy z Nemory potrzebują nowych ludzi.
Zastanawiałem się nad dołączeniem do buntowników, ale najpierw chcę skończyć to, co zacząłem.
Nauczysz mnie walki?
Dobra, teraz idziemy za karę. Karlen. O, będzie bitwa.
Kolejna bestia!
Kurczę, nie zabić go. Auć! On do mnie? Ty, zębaczu.
A masz, tobie już podziękujemy, paskudo.
Paskudo. <laughs> Ej, no idź, idź, idź.
Te cholerne bestie są wszędzie!
Ej, nie, nie pomagaj mu, idziemy, no. O. No go zjedli. Idzie, idzie, Karlen, idzie. O, niewolnik uciekł.
Ja ci pokażę!
O, będzie walka teraz.
Zerwę cię na strzępy!
O, groźny bandzior dla mnie. Ej, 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 poczekaj na pozostałych. Ale będzie tego zbierania po nich, tych mieczy, tarczy. Uch, będę sobie szaleć. Ej, ej, chłopie, nie strzelaj do mnie tu.
Ani kroku dalej.
Dwóch na całą bandę z bandziorów. Pięknie.
Rozerwę cię na strzępy!
Kurde, by Karla tego nie zabił swojego.
Ja ci pokażę!
<laughs> Jeszcze będzie niewolnik pomagał. Chodź tu. Oj, muszę się chyba napić. Wiadomo, nie chcę się zapisywać. O no, pomaga niewolnik. Goło pięścia. Wrestling. Chodź tu. Nie, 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 nie. Ja was muszę wybić, muszę misję zrobić. Oż ty, bandyta, bandyto. Fajne nazwy mają. Bandzior, bandyta. A gdzie ten Kurt? Ło! Chyba jest tam. Oj. Kurczę, się napić muszę. Nie przeszkadzajcie sobie. Leci za mną ktoś tam? Nie. Dobra. Wypić orężadę czerwoną. Wiesz on. O! Gdzie ten Kurt? Chyba zaraz będzie koniec tej misji. Jeżeli będzie pustynia. O! Kurt? Bandyta. Gdzie oni jeszcze są? No ale tamtego dziobnę będzie gorzej. Czekaj. Trzeba go z łuku wziąć. A dobra, to można.
Hej, ale mu dokopałem!
<laughs> No, tak. O, dobrze, coś pije. To przeżyje. No, długa droga.
Dam ci popalić! Twoja kolej.
Popalić. Jezu, ten znowu jakiś niewolnik. Ej, nie bijcie, nie bijcie go.
Ani kroku dalej.
Kurczę, zabiłem ich dużo.
Nie, nie, nie. Jeszcze raz swojego zatłukę. Trzeba pilnować się, kurczę.
Zaraz upuszczę ci krwi.
Ale hasło, wypuszczę ci krwi. A nie, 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 nie. On z Kurtem się już bije? Bandyta. Ej, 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 co ty? Tam jeszcze u dołu są. Ola Boga, trzeba się wrócić. Skąd oni się biorą? Pićku, pićku. Dobra. Kończymy, co zaczęliśmy. O, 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 o. Dziobnij. Nie dziubaj mnie tu. Au i au. No. Groźny bądź, chodź tu. Po pałkę? No, pałki nie są takie dobre. Oj, nie, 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 nie. A, to nie ten, faktycznie. A oni mają podobne takie ubrania.
Łeb ci urwę!
Ani kroku dalej.
Mam nadzieję, że tego swojego nie dziobnęłam, bo będzie zły zaraz. Będzie misja Fajlet. Z łuczku się strzela, co? Nie, to kusza chyba. Dobra, potem ich tu obrabuję wszystkie skrzynki. Tylko ten Kurt jest. Chyba na końcu będzie. I się mnożą te bandziory. O, ale doświadczenie po plus 100. To już będzie następny poziom. To Kurt? O Jezu, Kurt! Pobijcie chłopcy się. Znaczy po pićku wezmę. Hej, daj mi dziobnąć wzrost. Kurt. Jest! Teraz wygrywam.
Ani kroku dalej.
Jeszcze on jest? A, inny jakiś. Tam ta. Ten przeżył chociaż? Jest, przeżył. No już misja zakończona, ale jeszcze ich jest. O kurczę! Ej, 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 tak z tyłu mnie tu dziubiecie. Kurczę, przez te skały gorzej walczyć. Muszę się napić. O Jezu, leci za mną jakiś. Dobra, może dam radę jednemu. Groźny bądź. Ej, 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 chodź tu, chodź tu. Tarczkę zabiorę.
Dobra, się napijmy. Ale pićków jest mało. Ale będzie ich tu oskubywać z tych wszystkich rzeczy. Tam jeszcze nożem wszystkich wybić. Tu się kurde do niewolników zabijać skubane. Dobra. Ale to nie tańczy, bo to ciężko bije.
Nadal rządzę.
Rządzisz? Okej, chodź tu. Karlen, już wszyscy? Chodź tu pogadać, chodź. O.
Paladyn Kurt nie żyje.
Chwała Innosowi. W krainach centralnych nie ma miejsca dla paladynów renegatów. Proszę, weź to złoto. Moja misja dobiegła końca. Skoro już tu jesteśmy, mogę ci pokazać pustynię.
Okej, pokazuj, dawaj.
Dobrze, pokaż mi pustynię.
To niedaleko stąd. Chodź za mną.
Ale on sam nie chciał iść. O, anulowane coś. Ale on nie chciał, bo on mówi, że dla niego... A to może on do Nemory wróci. Anulowane. Czym nie chce iść razem? To chcę pokazać. A, chyba to jest taka misja poboczna, czyli można potem normalnie przejść do końca gry. Jemu za gorąco. No, w Varancie.
Tylko spójrz, przyjacielu, jak okiem sięgnąć gorący piasek.
Okej.
Mój pancerz nie nadaje się na takie warunki. Wolę bardziej umiarkowany klimat krain centralnych.
Wybierasz się teraz do Nemory?
Tak, przyłączę się do buntowników. Dziękuję ci, że przywróciłeś mojemu życiu sens, przyjacielu. Przyjmij ode mnie te mikstury lecznicze. Pomogą ci w walce.
O, dzięki, dzięki. A, tu gdzieś byli kolesie, nie zabiję. To zobaczymy tę pustynię.
Przecież się nie rozerwę.
Juhu! Nie, nie nabij się.
Ani słówka.
Oj, a chyba tutaj mam.
Wędrowcze, nie przechodź obojętnie! Nie odrzucaj okazji, jaką zapewnił ci los.
Co? Jakiś nawiedzony, czy co?
Jest jeszcze inne rozwiązanie.
Dobra, już później pogadam na kolejnym odcinku.
Wiedziałem, że tak będzie.
Na dziś już wszystko. Cześć.